Wzrok to widzieć chce, tylko wiara Bożą mową, pewność o tym w sercu śle. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący. Chwały przedmiot nad podziwy, chleb żyjących, pokarm żywy, dzisiaj się objawia nam.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus mówił tłumom o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrawiał. Dzień począł się chylić ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do Niego 12, mówiąc: odpraw tłum, niech idą do okolicznych wsi i zagród, gdzie mogliby się zatrzymać i znaleźć żywność, bo jesteśmy tu na pustkowiu. Lecz On rzekł do nich: wy dajcie im jeść. Oni zaś powiedzieli: mamy tylko 5 chlebów i 2 ryby, chyba że pójdziemy i zakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Nie mówimy, że to jest dobre. Zostajemy do Komunii Świętej, bo co innego adoracja, a większą rzeczą i ważniejszą jest uczta. Przyjęcie Pana Jezusa. Nie wystarczy Go tylko adorować. Trzeba Go przyjąć, jeśli mamy czyste serce. Również za nas pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę.
Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata, dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętą Anną i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie.
Więc idziemy wciąż radosną nucąc pieśń. Ty jesteś Bogiem wiernym na wieczny czas. Ty jesteś Bogiem wiernym na wieczny czas. Przez dar Twojego chleba, dobry Boże nasz. Przez dar Twojego chleba, dobry Boże nasz. Rodzinę bratnią czynisz z nas, miłość swego w czarni. Zabłąkane owce, które giną, w jeden Kościół spiesz na nowo i przygarnij, byśmy jedną stali się rodziną.
Twoja cześć, chwała, nasz wieczny Panie, na wieczne czasy.
Niech nie ustanie na wieczne czasy, niech nie ustanie Tobie dziś daję. Pokłon i zmienię niech Twoich Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo.
Bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I dawał uczniom, aby je rozdzielali.
Ubogich, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest wiele miejsc. Na to Pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby dom mój był zapełniony.
Bo mówię wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Serce Jezusa,
Źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życzliwością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa.
Chodźcie tam, chodźcie na tamtą stronę. Chodźcie na tamtą stronę. Przesuńcie się.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie. Majestatu Twojej sławy, apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pośpiesza, męczenników orszak biały. Serdecznie dziękuję zespołom od naszych obrazów, czyli feretronów. Już dawno chyba nie szły 4 feretrony na procesji. Dzisiaj się udało. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję dzieciom komunijnym. To one przy tym czwartym ołtarzu już trzeci rok pod rząd tworzą taki żywy obraz, żywy ołtarz, aby Pan Jezus się nimi cieszył, a one Panem Jezusem. Tak jak słyszeliśmy na początku mszy świętej, wasz katecheta, który was uczył i przygotowywał, mówił, że my powinniśmy trochę uczyć się od was takiego entuzjazmu wiary w Pana Jezusa i za to, że tak często do nas chce przychodzić, do naszych serduszek. Tak jak wy dajecie nam przykład. Moi drodzy, dziękuję dzieciom, które sypały kwiaty. Taki piękny dywan wysypały Panu Jezusowi. Taki piękny dywan. Na końcu już pewnie trochę brakło kwiatków, bo tak zaangażowały się sercem i nie żałowały Panu Jezusowi, nie żałowały. Chłopcom, którzy dzwonili do rytmu śpiewu, bardzo, bardzo dziękuję. Naszym śpiewaczkom, które dzielnie zastąpiły i godnie panią organistkę. Dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób zaangażowali się w tą procesję. I teraz zatrzymam się na chwilę przy tych, którzy podjęli się trudu przygotowania ołtarzy. Najpierw głównego ołtarza i czterech procesyjnych. To dzięki wam mogliśmy tutaj dzisiaj manifestować swoją wiarę, modlić się i śpiewać na cześć Pana Eucharystycznego. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Wam i waszym sąsiadom, którzy włączali się do wspólnej pracy przez kilka dni do tych ołtarzy. Dziękuję szafarzom nadzwyczajnym za pomoc w liturgii i wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się w śpiewie, w czytaniach, w modlitwie.
Życie Twe też przeminie wraz. Życie to jedno, które Bóg ci dał. Wszystko przeminie tak jak sen. Troski, kłopoty skończą się. Powiedz, szczęśliwy będziesz ty. Może jest smutna dusza twa, może pokoju w niej brak, może też trwoga dręczy cię. Jezus, twój każdy widzi krok. Jezus rozjaśni każdy mrok. Jezus ukoi serca ból. Przyjdź do Jezusa cudnych ran. Powiedz Mu, co cię gnębi wciąż. On ci swe szczęście, radość da. Przyjdź do Jezusa cudnych ran. Powiedz Mu całą winę swą. On ci swój pokój, szczęście da. Przyjdź do Jezusa cudnych ran. Powiedz Mu całą winę.